A gdyby tak zmienić swoje nawyki żywieniowe? Po co? Powodów jest wiele. Zdrowie, finanse, aspekt etyczny, ochrona klimatu. Ja już to zrobiłam, bo wiem, że produkcja mięsa i nabiału generuje ponad 14% światowej emisji gazów cieplarnianych. Czyli moja dieta realnie wpływa na obniżenie emisji dwutlenku węgla. Dobrze planuję swoje posiłki, a na zakupy idę z listą i wielorazowymi torbami. Plastikowa torba jest używana tylko przez chwilę, a rozkłada się przez setki lat. Kupuję sezonowe produkty od lokalnych dostawców, bo są ekologiczne i zdrowsze. Czasami za dużo ugotuję lub kupię. Wtedy nadmiar jedzenia zanoszę do jadłodzielni albo punktów zbiórki żywności. Można je znaleźć w Krakowie. Podejmij wyzwanie. Zmień nawyki żywieniowe.